Witam. W kolejnym odcinku Przemyśleń Niekrytego Krytyka cofniemy się o kilkanaście lat i kilkadziesiąt punktów IQ. Wrócimy do tego przekuriozalnego okresu w naszym życiu, kiedy to mogliśmy się wyspać, ale nie chcieliśmy. Aż się łezka wokół kręci za leżakowaniem.
Dokąd tupta nocą jeż, możesz widzieć, jeśli chcesz.
Niestety te stare odcinki domowego przedszkola odnaleźć ciężej niż mięso w hamburgerach z McDonalda. Dlatego dziś obejrzymy jeden z nowszych odcinków i przy okazji zobaczymy, jak zmieniło się domowe przedszkole. To jest domowe przedszkole? To jest przedszkole Sheraton, to jest domowe Las Vegas. Za moich czasów dzieci w domowym przedszkolu siedziały na krzesełkach ze styropianu, jadły pomarańcze z tektury. Nie?
Witajcie, kochani. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć.
Cześć!
A mnie to nikt nie zauważył? Jeszcze ja! Ja też was witam!
A ty kim jesteś?
Kochana myszko, my ciebie też witamy. Dzień dobry.
Co wy robicie?
A co ci to obchodzi, szczurze zaszczurzony, szczurzyco jedna ty? Idź stąd.
Mamy nowe klocki.
Czyli jednak rodzice za szybko odstawili pieluchy.
To może teraz poprosimy Maćka, że Maciuś będzie budowniczym, ale żeby było trudniej, popatrz teraz tutaj sobie.
Maciek? To ja! Będę budowniczym. Tylko ja nie mam klocków. Dajcie mi chwilę.
To nasz budowniczy będzie miał zawiązane oczy. Wy, domowe przedszkolaki, też możecie spróbować układać klocki właśnie z zawiązanymi oczami.
Zaczynamy.
Liczymy. 1, 2.
Trzy.
Myszka, nie rozpraszaj mnie!
Hey, now I can take another day. There's a feeling it.
Kurwa mać.
Ale trochę śmieszne.
No właśnie, a kiedy w domu jest wesoło?
Jak teściowa przyjeżdża?
Tak, cała rodzina siada przy stole w zgodzie i wtedy rzeczywiście jest bardzo wesoło.
Czy w zgodzie to nie wiem, ale wesoło rzeczywiście zwykle jest.
Kłócą razem. I jest wesoło wtedy, kiedy są urodziny.
Kiedy są urodziny, to pół biedy, ale jak następnego dnia się okazuje, dlaczego było wesoło.
A proszę pani, a ja mogę opowiedzieć dużo o różnych domach, bo bardzo często się przeprowadzałam i mieszkałam w różnych okolicach. Jesteście ciekawi?
Nie no, myszka szczurze, zaszczurzony, idź stąd, no my tu budowlę stawiamy, wspominamy stare dobre czasy, a ty nam dupę trujesz, no.
Ojej, myszko, gdzie ty nie mieszkałaś? Ciekawe, jak inne zwierzęta mieszkają.
Ojej, te dzieci w ogóle nie wyglądają tak, jakby ktoś im kazał pod groźbą utraty wszystkich mlecznych zębów rozmawiać z tym paszczurem.
Słuchajcie, przypomniała mi się pewna wesoła historia, gdy odwiedzałam domki różnych moich znajomych.
Nie no, myszka, daj sobie siana z tymi opowieściami. Ja nie wiem, jak ja byłem mały, to w domowym przedszkolu się coś rysowało, budowało, a nie słuchało opowieści jakiegoś rudego mapeta.
Powiedz nam tę historię, prosimy.
Ta prośba brzmiała na naprawdę szczerą.
<laughs> No dobrze. To było wtedy, gdy mieszkałam w norce pod lasem.
Pod kuta... Myszka, zamknij się.
Ale teraz już muszę znikać.
Spier...
Zaplanowałam porządki w moim domu.
Spier...
Po wakacjach trzeba pozbierać okruszki, wytrzeć kurz, uprać zasłonki, umyć okna. Ej, to wszystko na mojej mysiej głowie i w mysich łapkach.
I...
Nie ty jedna, myszko, zaplanowałaś porządki. Zobacz, co robią nasze znajome przedszkolaki.
A przedszkolaki bawiły się dziś w wielkie porządki.
To jest dla mnie największy paradoks dzieciństwa. Kiedyś bawiliśmy się w gotowanie, sprzątanie, zmywanie, a dzisiaj jest zabawa jak nie trzeba tego robić.
Po wyjęciu z zabawkowej pralki ubranka były wyprane i suche. Czy wiecie, co teraz będą robić przedszkolaki?
No jak to co? Piwko i papierosek po praniu. A nie, to przedszkole jest, to tylko piwko.
Wspaniałe te urządzenia. A wy też macie takie w domu?
A co tu robi znowu ta kukła ruda, szczur zaszczurzony? Miałaś sprzątać.
Tak, mamy i to nie zabawkowe, prawdziwe.
Prawdziwe?
A ja mam w domu zmywarkę, nie musimy się męczyć, żeby zmywać naczynia, bo za nas robi zmywarka.
Chwali pięta szpaner, chwali pięta szpaner.
O, to jest niebezpieczne, zaraz kimś się bawić.
Że tak, tak.
Można się oparzyć, jak jest się idiotą i podczas prasowania dzwoni telefon, a my nagle podnosimy żelazko. Halo?
Witam Was w Warszawskiej Straży Pożarnej.
Czuwaj!
Od tego mamy telefony. Telefon znamy do Straży Pożarnej?
999.
998.
Bardzo dobrze. Chcecie zobaczyć, co jest w środku?
Tak.
Tutaj wiecie, co to jest? Który z chłopaków wie?
Woli?
Czym się drzewo tnie?
Nożem do papieru.
To są piły do drzewa, a ta jest do blachy.
Ten pan strażak w programie dla dzieci mówi o Rżnięciu blachy?
A tutaj ma, wiecie co to jest?
Woli?
Czym się wodę pompuje?
Kranem!
A co to jest?
Woli!
Ty to chyba zostanie strażakiem, co?
Nie, bo mam za słabą wątrobę.
Pompa, która nam podaje wodę. Wodę, bo do tych węży my nie nalewamy wiadrami wody.
A czym? Szklankami? Wiadrami byłoby szybciej.
Boże!
Widzicie, ile węży?
Trzy.
Gdyby jedno z dzieci powiedziało trzy, to okej, ale dlaczego wszystkie dzieci widzą tam trzy węże, skoro są cztery?
Wiecie, jak piana wygląda?
Jak teściowa przychodzi, to wiemy, takie kapiące.
Przygotowałem dla was niespodziankę. Wiecie jaką?
Podpalimy fabrykę tektury i puścimy Walliego na misję ratunkową. I potem ja jadę do pracy, słyszę syrenę, zjeżdżam na chodnik, ruch zatrzymany, a to dzieci jadą, bo strażak musi się popisać syreną.
A teraz zobaczycie, jak strażacy polewają wodą.
Super, jeszcze tylko brakuje kiboli.
A ja mam na imię Sebastian. Pokażemy wam, jak zrobić wóz strażacki.
No wreszcie coś zrobimy. Uwielbiałem pracę manualne, a Adam Słodowy zrób to sam znałem na wyrywki.
Potrzebne nam do tego będą kolorowe kartony, kredki, flamastry, klej i nożyczki.
A może być stare pudełko po pizzy, puszki po browarach, zapalniczka i dezodorant? I taśma klejąca. Damy radę.
Gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Forever young, I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young.
Young. Hey, may the best of your todays be the worst of your tomorrows. But we ain't even thinking that far.
Do you really want to live forever?
Pomocy, pali się! Musimy zgasić ten pożar! Jaki tam był numer?
Strażak musi mieć również bardzo dobry wzrok i celne oko. I teraz dla Was sprawdzian.
W tym to akurat jestem mistrzem.
Tu co drugi chciałby grać już jako rookie w play-off. Do tego mieć też długi, tak jak Muki Blaylock. Mieć ofens jak Shawn Kemp na obręcz, a masz kompleks i stąd ten nonsens.
Wykonałyście swoje ćwiczenia jak prawdziwi strażacy.
Proszę pani, ale dziewczynki lepiej wykonały to ostatnie zadanie.
Tak?
Chyba cię zalewajka swędzi.
Bawcie się tak jak my!
Domowe Przedszkole to bardzo pożyteczny program. Dzięki niemu dowiedziałem się, że mam predyspozycję, aby zostać strażakiem. To jednak nie koniec naszej przygody w domowym przedszkolu.
Przekonałam się. Ja też chciałabym zostać strażakiem.
Spier...
Domowe przedszkole, czy słońce, czy deszcz, przyjść może do ciebie, jeśli tylko chcesz. Przyjść może do ciebie, jeśli tylko, jeśli tylko chcesz.